Zadanko piąte podzielimy sobie na trzy osobne figury, tak jakby to były trzy podpunkty. Nazwijmy sobie to podpunktem A, mamy tu jakiś plusik. No i mamy obliczyć pole zacieniowanej tej figury. Jak możemy sobie to pole policzyć? Zauważamy, że tu są schowane równoległoboki. Jest to zadanko szóste, to sobie możemy poprawić w krateczce, że zadanko szóste. I możemy sobie to podzielić i stworzy nam się 5 równoległoboków. Jak to podzielimy? Zobaczcie, tutaj sobie przedłużę tą linię, tą linię, tę linię i tę linię. Czyli byłby pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. 5 takich równoległoboków. To policzmy sobie pole takiego jednego małego równoległoboku, a w zasadzie ten równoległobok byłby rombem. Ale to jeszcze za chwilkę w kolejnym dziale, temacie w zasadzie. Najpierw sobie policzę takie pole tej drobnej jedyneczki, czyli to się równa. Trzeba określić, ile ma ta dolna podstawa. Tutaj zobaczcie, może teraz innym kolorem będziemy brali. Ta dolna podstawa ma 1, bo ma tyle samo co górna, czyli będzie 1 cm razy h, czyli wysokość, jest wysokość, kąt prosty, ona ma tyle co tutaj, czyli też 1 cm. Czyli robimy 1 cm razy 1 cm, to jest 1 cm kwadratowy. Więc pole F, pole figury, składa się z 5 takich pojedynczych pól P1, czyli pole figury równa się 5 razy zamiast P1 podstawiam sobie 1 cm kwadratowy. I można powiedzieć, że pole figury to jest 5 razy 1, 5 cm kwadratowych i mamy odpowiedź w tym plusiku takim pochylonym.